Dnia jednego o północy, gdym zastał w wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem porwałem i na drugim zawołałem, na Kubę, na Maćka i na Kazimierza, by wstali czym prędzej, mówi pacierza.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Bardzo serdecznie witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu wigilijnym. I chciałbym, żebyśmy spędzili to w duchu takiej miłości, przyjaźni i wzajemnego spotkania się. Na wstępie chciałbym przywitać Was wszystkich, którzy zechcieliście skorzystać z zaproszenia, oraz pana burmistrza miasta naszego Lubartowa, pana Krzysztofa Paśnika, księdza dziekana Andrzeja Juśko, Panią dyrektor Halinę Zdunek, która udostępniła nam lokum, oraz pan dyrektor Grzegorz Jaworski.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten wpis odbył się wówczas, kiedy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła. Także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego naszego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których ma upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Najmilsi, i od kilku dni spotykamy się i jesteśmy prawie jedną rodziną, bo spotykamy się na wigiliach w różnych punktach, w różnych miejscach, dzielimy się opłatkiem, składamy sobie życzenia i tworzymy rodzinę, także tę, którą dziś w tym miejscu będziemy tworzyć przez krótką chwilę. Zanim zacznie się pasterka, zanim pójdziecie do kościoła i będziecie celebrować tę radosną wieść o narodzinach Zbawiciela, doświadczamy najpierw tej prawdy, że człowiek jest spragniony miłości. Człowiek jest spragniony wspólnoty, tęskni za kimś, zwłaszcza w taki wieczór jak dzisiejszy, aby nie być samemu. Chcemy bowiem czasem wypłakać się przed kimś i do kogoś, czasem podzielić się dobrą, radosną wiadomością, Albo ludzkimi, zwykłymi sprawami, którymi żyjemy na co dzień, obserwując życie nasze, obserwując świat. I po to są takie spotkania na płaszczyźnie czysto ludzkiej. Ale jeśli spotykamy się w Wigilię i łamiemy się poświęconym opłatkiem, mamy świadomość, że nie jesteśmy sami, że przez ten znak łamanego chleba nasze myśli biegną do tego wydarzenia, o którym mówiła dzisiejsza Ewangelia przed chwilą odczytana. Narodził się Mesjasz, Pan, Zbawiciel. To znaczy, że nawet jeśli ktoś jest sam, nigdy nie jest osamotniony. Chrześcijanin, choć jest samotny, nigdy nie jest osamotniony. I to jest bardzo ważne, bo jest z nami Bóg. Dlatego nie z przyzwyczajenia, ale z potrzeby serca dzień zaczynamy znakiem krzyża, rozpoczynamy go jakąś modlitwą, uświadamiając sobie, nie jestem sam i w tym, cokolwiek dzisiaj mnie spotka, pragnę, byś był obecny, Panie. A wieczorem, kiedy kończymy dzień, kończymy również modlitwą znakiem krzyża, dziękujemy za przeżyty czas, za to, co było trudne, w czym dane nam było uczestniczyć. Od ostatniej Wigilii do dziś upłynęło tyle dni, tyle się wydarzyło. Niektórzy już przeszli na drugi brzeg, już się z nimi opłatkiem nie połamiemy. Już się z nimi tu na ziemi nie spotkamy. Dzisiaj modliłem się we mszy świętej, czytając, że od ostatniej Wigilii 156 osób opuściło naszą parafię, opuściło naszą wspólnotę i dla 156 rodzin puste miejsce przy stole w domu będzie oznaczało szczególny brak tej osoby, która jeszcze rok temu była. Ale i w życiu tym obecnym, codziennym i w życiu, które jest przed nami, obecny jest zawsze Pan. Bardzo dziękuję już teraz na ręce Pani Marii i męża Pani Marii, najbliższej rodziny, za zaproszenie nas do tego miejsca. Ona tego nie lubi, ale za to obłóżmy ją oklaskami.
Drodzy mieszkańcy, drodzy Państwo, w imieniu pracowników Urzędu Miasta, całej społeczności miasta Lubartów, jednostek podległych, pracowników Urzędu Miasta, chciałbym Państwu na Państwa ręce złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych świąt, w zdrowiu, żeby one zostały przeżyte, a w nowym roku życzę Państwu dużo pozytywnego myślenia, dużo wspaniałych chwil i tych rzeczy, które Państwo sobie zamarzą. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mamy jednego Ojca, dlatego jesteśmy jedną rodziną, dlatego do Niego wołajmy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Za tych, którzy odeszli do wieczności. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wolny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Li, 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 laj, mój wolny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku.